Gdziekolwiek Jezus się znajdzie, budzi zachwyt. I tak mamy zapisane w Ewangelii Świętego Łukasza, którą dzisiaj rozważamy. Jezus chodzi i naucza, ale również przychodzi do swojego rodzinnego miasta, do Nazaretu i swoim zwyczajem idzie do synagogi, aby tam nauczać, aby się tam modlić. I dają mu do przeczytania fragment księgi proroka Izajasza, który mówi: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność i tak dalej, i tak dalej. Jezus jest tym, który jest namaszczony. Jezus przychodzi wypełnić konkretną misję. Jezus przychodzi, aby nas zbawić. Jezus po to się rodzi i przyjmuje też nasze grzechy na siebie, abyśmy my mogli cieszyć się pełną, pełnią miłości Boga. Ale ci, którzy Go słuchali, byli zachwyceni Jego słowami i dziwili się pełnym łaski słowom, które płynęły z ust Jego. Czy ja zachwycam się Słowem Bożym? Czy rzeczywiście nim żyję? Czy kiedy słucham, kiedy Jezus do mnie mówi, czy przyjmuję to do swojego serca? Życie Słowem jest podstawą naszej wiary. Błogosławię Cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.